Dobra, witamy wszystkich was w nowym odcinku. Dzisiaj jest ze mną Wiktor i dziś nagramy materiał dla przyszłych licealistów.
Witam. Tak, dla przyszłych uczniów, którzy chcą iść do klasy zero. Chociaż nie wiemy, czy polecać, czy nie, ale to się dowiecie nad koniec odcinka.
Tak, a więc ogólnie jest, jesteśmy po skończonej zerówce.
Tak.
To była taka klasa wstępna, gdzie mieliśmy dziewiętnaście godzin francuskiego w tygodniu.
A nie osiemnaście?
dziewiętnaście?
osiemnaście.
No, mieliśmy osiemnaście godzin francuskiego w tygodniu. I ogólnie mieliśmy w tej zerówce osiemnaście godzin francuskiego w pierwszym semestrze.
A w drugim dziewiętnaście.
Tak, i dlatego chcę powiedzieć, że to jest droga dla wytrwałych. Musicie mieć duże umiejętności, żeby przetrwać dziewiętnaście godzin francuskiego w tygodniu.
I cierpliwość
Tak, i cierpliwość. I zaraz wam opowiemy <laughs> i zaraz wam opowiemy kilka szczegółów, które są bardzo istotne w naszym...
w życiu.
E, tak, w naszym życiu i w naszej klasie. Także zobaczcie, za chwilę wam przedstawimy pięć najważniejszych rzeczy w naszej szkoły.
Elementów naszej szkoły.
Okej, a więc pierwszym takim ważnym elementem jest podręcznik.
Tak.
Mieliśmy taki podręcznik Edito do pierwszej klasy.
Ale mieliśmy również dwa inne podręczniki do gramatyki i do tego vocabulary, do słownictwa, e, które były nieobowiązkowe.
Mhm.
Każdy kosztował po jakieś około e, sto złotych chyba, ale Ludmiła się wycwaniła, bo to ja to zapłaciłem, bo ona dostawała później kserówki przez cały rok przez nauczycieli, więc jeśli nie chcecie kupować, to jak w sensie nie musicie chyba kupować, bo będziecie dostawać kserówki.
Tak, także wiecie, szkoła daje możliwości i po prostu ustawcie się, że nie możecie płacić, w sensie, że nie, nie chcecie płacić, dosłownie nie musicie płacić, więc tak.
Bardzo. Nie musicie chyba.
I ogólnie ten podręcznik Edito kosztował też, o, też około sto trzydzieści złotych, coś takiego. Ja nawet mam od nie- <laughs> ja mam, nawet mam od niego paragon i tak, mam w portfelu.
Masz ze sobą. O, o, to
Przez rok przechowywałam. <laughs> Dobra, never mind. I po prostu, że ten podręcznik korzystaliśmy z niego tak szczerze nieregularnie, po prostu tak
nigdy praktycznie nie korzystaliśmy z tego.
dosłownie to jest po prostu jakby taka strata pieniędzy, ale jedna nauczycielka wymagała podręcznik na tej lekcji, jak ktoś nie miał, to dawała jedynki.
Tak troszeczkę. No.
Także na przykład jak nie chcecie kupować, to możecie pożyczać od innych, na przykład na czas lekcji.
Ale u jednej nauczycielki się nie dało pożyczać. Ona wtedy mówi, kazała jeden mieć, w sensie swój. Bo jak nie, to dostajesz jedynkę. <laughs>
Ale to już nieważne, po prostu możecie pożyczyć czy coś. Po prostu nieobowiązkowe pewnie jest kupować. W sensie ja, gdybym miałam iść jeszcze raz do pierwszej klasy, w sensie do zerówki, <laughs> to ja bym nie kupowałam podręcznika, tylko po prostu, nie wiem, pożyczałabym od kogoś albo robiłam zdjęcia, bo to totalnie się nie opłaca.
Jeśli ktoś będzie się pytał, dlaczego tak wyglądam, to mnie słońce razi. <laughs> Więc wiecie.
No, no, <laughs> tłumacz się, tłumacz.
No, więc ogólnie jeśli... Czekaj, to się nagrywa tak. Jeśli chodzi...
Drugi element
Drugi elementem jest y, opis klasy, y, ponieważ jeśli chodzi o utworzenie się zerówki, to chyba tam potrzeba było o ponad dwudziestu osób, ale u nas w klasie było trzydzieści. I w związku z tym, że u nas było tyle, tyle osób, to podzielono nas na dwie grupy, po piętnaście osób, bo no, z taką wielką klasą to się jakby lekcji języka nie przeprowadzi jakby cało, cało jakby całej grupy w sensie. Więc potrzebne były dwie grupy. No i to wyglądało mniej więcej tak, że na przykład y, jedna grupa miała y, lekcję z tym nauczycielem, a druga z innym w tym samym czasie.
w tym samym czasie, tak.
Więc y, to tak. Y, I to też wyglądało tak, że jeżeli jedna grupa wychodziła, miała tak odwołane chyba lekcje na koniec, a druga jeszcze miała wtedy lekcję z tym nauczycielem innym, to wtedy nas nie zwalniano do domu, tylko musieliśmy iść na tę lekcję łączoną do tej grupy.
Tak, i jak na przykład jak były łączone lekcje, to po prostu nie dało się pracować.
Co było według mnie słabe. <laughs> Nie dało się pracować, nie.
Jakby siedzicie na tej lekcji, trzydzieści osób w klasie i po prostu siedzicie i słyszycie, tak, i słyszycie cały czas, jak ktoś gada.
Wszyscy gadali, wiecie, to... Ja też.
<laughs> Wiktor!
<laughs>
I słyszycie po prostu cały czas, jak ktoś gada i po prostu nie da się pracować w trzydziestu osobach.
No tak.
Chyba że siedzicie w pierwszej ławce i pani koło was cały czas stoi.
Znaczy to też, ale no to też było tak, że ona też musiała tak strasznie krzyczeć, bo no właśnie był taki hałas i w ogóle nie dało się skupić, więc tak naprawdę jeśli mieliście na przykład w planie lekcji, że lekcje są łączone, to tak szczerze, to ja przychodziłem tylko dla towarzystwa do przyjaciół, a nie na lekcję, bo wiedziałem, że się niczego nie nauczę po prostu na tym.
Tak. Tak, i w sensie nie, że na nas krzyczeli czy coś, po prostu pani musiała mówić głośniej, żeby dało się usłyszeć.
I teoretycznie się nie dało skupić, więc no tak.
Tak, <laughs> także to ta, tyle jeśli chodzi o klasę.
Oui. Więc po bardzo długiej przerwie i ucięciach wracamy, nie uciekaj, wracamy y, z trzecim punktem, czyli nauczyciele, którzy nas uczyli przez ten cały rok i po prostu, no oczywiście nie powiemy nazwisk, tylko y, ilu mieliśmy od jakiejś danej jakby części francuskiego, bo u nas to było tak, że lekcje francuskiego się dzieliły na cztery części. Słownictwo, gramatyka, nie, na trzy części. Słownictwo, gramatyka i <laughs> fonetyka, cicho bądź.
Wiktor, musimy jeszcze raz.
No to jeśli chodzi o nauczycieli, kurde, jeśli chodzi o nauczycieli, to y, ogólnie mieliśmy w, jednym, w pierwszym semestrze trzech nauczycieli, a w drugim już mieliśmy czterech.
Trzeci etap.
Z niewiadomych przyczyn.
Tak, i mieliśmy jednego nauczyciela od fonetyki, drugiego nauczyciela od słownictwa i dwóch nauczycieli od gramatyki. I po prostu re- realizowaliśmy ten program, że chodziliśmy po prostu na lekcje i nauczyciele się zmieniali. I jakby tak, i jakby w dzień w dzień mieliśmy tak francuski i jeszcze niektóre inne przedmioty, o których wam zaraz opowiemy.
I dawali nam kserówki.
I w sumie to wyglądała tak lekcja, że po prostu cztery nauczyciele i uczą nas w sumie tego samego, ale po prostu, wiecie, jak inny nauczyciel, to tak trochę inaczej.
Tak. Przez y, jakieś... Czasem potrafiło być tak, że przez trzy tygodnie ciągnęli jeden temat, ale każdy coś innego, w sensie coś tam z innego podtematu robił.
Tak, no coś to, tak jakoś to wyglądało, także tak.
Można było się zanudzić. Naszym kolejnym punktem jest życie ogólnie w szkole. Jeśli chodzi o ile siedzieliśmy w szkole, to jest od pięciu do sześciu godzin dziennie, więc to nie jest jakoś dużo.
Dobra, a jeśli chodzi o tą wiedzę, to po prostu jak siedzieliście w szkole i po prostu uważnie słuchaliście, to dało radę ogarnąć. I jeśli chodzi o zadanie domowe, to nawet, <laughs> to nawet nie było tak dużo czy coś. Także ja myślę, że to jest całkiem spoko i jak siedzicie po prostu uważnie na lekcjach, to serio się czegoś dowiecie, jak się skupiacie.
Myślę, że tak.
Tak, także serio, dziewiętnaście godzin w tygodniu to jest mega czasu.
To jest bardzo dużo i to się naprawdę później po tym, jeśli mam być szczery, to później język może wam zbrzyc i już nie chce się się uczyć dalej.
Tak.
Naprawdę.
Wiktor, to jest zachęta iks de.
<laughs>
Dobra, i teraz będzie już ogólnie ostatni punkt, czyli czy polecamy. Wiktor, co powiesz?
Myślę, że polecamy dla osób, które bardzo chcą się nauczyć i mają w ogóle po prostu chęć do tego i mają motywację i na przykład nie umiały już nigdy wcześniej.
Tak, i to jest ogólnie mega przydatne, bo na przykład po takim roku to już macie całe jakby podstawy opanowane.
Tak.
I na przykład możecie nawet nie iść na przykład do klasy pierwszej z rozszerzeniami po francusku, a tylko na przykład pójść do pierwszej klasy, na przykład jak poszliście wcześniej do szkoły czy coś. Bo serio, macie ogarnięte podstawy bardzo dobrze i jakby dziewiętnaście godzin w tygodniu to już nie zastąpi żadnej korepetycji z francuskiego.
Tak. To nie, nie, nie. To tak byście nie narobili takiego poziomu, jak my na przykład teraz mamy. Po tym jednym roku.
Tak, i os-, ogólnie bardzo ważne jest, żeby ten francuski cały czas powtarzać, bo ogólnie wiecie, <laughs> Wiktor, że się zapomina i po prostu jak nie powtarzacie, no to zapomnicie bardzo szybko i to, że mie-, mieliście cały rok nauki, to wiecie.
I wiecie, po prostu nie, że takie, że siedzicie nad książkami i powtarzacie, tylko nie wiem, jakieś filmy, czy po prostu takie rzeczy, muzyka, żeby mieć po prostu osłuch, a nie żebyście siedzieli jeszcze w wakacje i się uczyli, bo ile można, błagam was.
No, muzyka, coś takiego. Wakacje są po to, żeby odpocząć. Właśnie i nagrywamy ten odcinek właśnie po to, bo słyszeliśmy, że mamy mega dużo osób, które chcą się dostać do zerówki.
Tak, szczególnie od francuskiego. siedemdziesiąt.
Dosłownie siedemdziesiąt osób to jest mega dużo, bo na przykład ta zerówka otworzy-, otworzyła się po dwóch latach, bo wcześniej nie było nikogo chętnego, a teraz nagle jest siedemdziesiąt osób do samej zerówki.
Tak. Nie było żadnych chętnych. Omega piesek. <laughs> Ludmiła się boi psów. Moi drodzy, nagrywamy ten piękny odcinek pod pięknym Wawelem.
Nie słychać.
Pod Kra- w Krakowie oczywiście. Odcinek nie jest sponsorowany przez miasto Kraków, ale zapraszamy serdecznie do Krakowa i jeżeli jesteście z Krakowa i to oglądacie, to no po prostu, nie wiem, jeśli chcecie się nauczyć tego francuskiego, to idźcie do tej zerówki, bo się naprawdę nauczycie porządnie.
Tak, a my was pozdrawiamy cieplutko, może w następnym roku jakoś nagramy, jak przeżyć pierwszą klasę, dosłownie, bo będziemy mieć rozszerzenie w przyszłym roku dwujęzycznie, czyli po polsku i po francusku.
Bardzo. Jak jest po pierwszej klasie dwujęzycznej.
Także...
Uciekajcie, póki możecie.
<laughs> Także nie, nie, to wcale nie tak.
<laughs>
Wcale nie tak, jak myślicie. Po prostu...
Nie no, nie jest aż tak, nie będzie aż tak źle chyba.
Tak, po prostu nastawcie się i...
Czekaj, jeszcze przedmioty możemy powiedzieć, jakie, jakie są w ogóle później do wyboru. Do rozszerzenia.
Wiktor, to będzie reklamowanie naszej szkoły. Ogarnij się.
<laughs>
Dobra, kochani, żegnamy się z wami i jak macie jakieś pytania, to piszcie czy coś.
Żegnamy się, pa!
Postaramy się odpowiedzieć.
Au revoir, salut!
Au revoir, à demain.
Salut, à demain, à demain.
Pa!
Au revoir.